W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku myślę, że będziemy mieli do czynienia z dosyć sytuacją trudną mimo wszystko, nadal geopolityczną, ponieważ mamy niepewność na e, froncie wschodnim, czyli na, e, mówimy o konflikcie Ukraina-Rosja. Druga kwestia związana z Izraelem, wybory amerykańskie, to są takie czynniki pewne niepewności makroekonomiczne. W Polsce jako przedsiębiorcy przede wszystkim liczylibyśmy na, i powtarzam to kolejny raz, poluzowanie polityki fiskalnej, potraktowanie przedsiębiorców jako po pierwsze wyborców i tych, którzy kreują gospodarkę w tym kraju i mają duży wpływ na to, co się dzieje także w innych sektorach życia.
Jeśli pan pyta o to, czy klimat się poprawia pomiędzy przedsiębiorczością a rządem, to tego jeszcze nie wiemy. Na razie znamy deklaracje rządzących, znamy expose premiera Tuska, ale mam wrażenie, że jak na razie rząd bardziej zajmuje się odzyskiwaniem państwa niźli wspieraniem przedsiębiorczości. Ale te zaplanowane reformy są bardzo ważne, zwłaszcza na przykład wakacje ZUS-owskie. To, to nie jest tak, że wszystkim się to podoba, ale dla tego, tych grassroots, czyli najniższych grup polskich przedsiębiorców, którzy tworzą tak naprawdę klimat przedsiębiorczości, to jest szalenie ważne. Także myślę, jeśli dojdzie do, finalnie do reform w dziedzinie wymiaru sprawiedliwości, to też będzie na rzecz przedsiębiorczości. Natomiast ja czekam na coś więcej. Ja czekam na sfinalizowanie klimatu wolności gospodarczej, bo kiedy Mateusz Morawiecki przedstawiał założenia Polskiego Ładu, ja pisałem w Rzeczpospolitej, nie chcę żadnych wielkich projektów. Chcę więcej wolności, więcej bezpieczeństwa, więcej fundamentu dla polskiej przedsiębiorczości. Polski Ład to zniszczył. Trzeba to teraz przywrócić i mam wrażenie, że ten rząd o tym wie. Musimy się rozliczyć z przeszłością, z tymi ośmioma laty rządów Prawa i Sprawiedliwości, gdzie podjęto bardzo ważne i długoterminowe decyzje, jak choćby budowa C P K. Nie, niewątpliwie oczekuję na audyt tych projektów i na dostosowanie do, ich do współczesności. To nie będzie proste, dlatego że zmieniają się okoliczności, zmienia się środowisko geopolityczne, geostrategiczne i tak dalej. Ja nie wiem dzisiaj jako obywatel, w miarę, rzekłbym, zainteresowany przyszłością Polski, czy C P K jest nam potrzebne, czy nie i w jakiej formie. I to są rzeczy, które musi dzisiaj mm, opisać porządnie, przemyśleć nowy rząd. Natomiast Ja jestem jak najdalszy od popierania idei tworzenia polskich czeboli, wielkich liderów gospodarczych, którzy, które będą rozwijały się kosztem całej reszty biznesu. Nie. Trzeba to odwrócić. Najważniejszy jest drobny i średni biznes. Tutaj się rodzą idee, rodzi się kapitał, rodzi się temperament polskiej gospodarki. W to trzeba inwestować.